Hej, cześć, witam was, ja jestem Marcin, a to kolejny odcineczek z Farming Simulator 2015. Przepraszam was, że tak długo mnie nie było, ale po prostu, szczerze mówiąc, nie chciało mi się nagrywać za bardzo, ale wracamy i dzisiaj będziemy sobie kosić kukurydzę. Sprzedałem naszego bizona, tylko tutaj sąsiad ma, za to kupiłem nowego New Hollanda. To jest chyba, jaki to jest New Holland? TC5.90 z headerem raz, 2, 3, 4, 5, sześciorzędowym. I tu nasz stały John Deere i przyczepka. No to jadymy na pole i będziemy kosić. Oj, oj, dobra. Ogólnie teraz gram bez kierownicy, ponieważ odłączyłem ją. Bo nie grałem w LS, tutaj nie używałem, ale następny odcinek prawdopodobnie już będę na kierownicy. Tutaj sobie wjedziemy. O, albo tu możemy, dobra. Jeżeli chcecie, żebym nagrywał filmiki, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i coś chciałem powiedzieć i zapomniałem. O panie. Co ja chciałem powiedzieć? Dobra, mniejsza z tym. Na pole. Nasza farma teraz z takiej typowo wiejskiej stała się już bardziej taka zmodernizowana. Ale ostatnio tak siedzę sobie, co tu zagrać, wchodzę ALS i takie jest super, a nagram coś. I jest odcineczek. Dobra, czy kombajn też się jakoś rozkładało? G, X, tak. G, B, nie. V, G, B, B, G, V, V, ok. To lecimy. Jezu, ogólnie to <laughs> jak fajnie, ja nie mogę. Ostatnio kiedy ja grałem? Skosimy sobie jedna albo dwa pola, żeby tam za bardzo nie przynudzać. I ogólnie u góry będę miał FPS-y, ponieważ ostatnio strasznie mi się ścina.
I mam taką propozycję, aby nagrywać z Counter Strike'a. Jeżeli chcielibyście w moim kanale Counter Strike'a, no to piszcie oczywiście w komentarzu. Albo jakieś openingi, czy coś w tym stylu. No pomyślę jeszcze nad tym. I ogólnie już się wystraszyłem, że mam wyłączony mikrofon, takie o kurde. Dobra. Ale pięknie się prezentuje ten kombajn. Ogólnie rozpoczął się nowy rok szkolny. Piszcie, jak tam u was z ocenami. U mnie nie najgorzej, ale jakoś super też nie jest. Ja nie mogę, jak się podniecam tym, że no w LS-a. V. V. Dobra. To jadymy, chłopoki. I ogólnie na kanale wybiło już około 250 subskrypcji, za co was wam bardzo serdecznie dziękuję. I specjal nagram specjal. Bo obiecywałem, że nagram i nagram. Ale jeszcze nie wiem kiedy, ponieważ na razie nie mam za bardzo miejsca tła, gdzie by to wszystko tak ładnie się mogło skomponować, ale nagram specjal. Jaki to jeszcze się dowiecie. No i pokażę swoją mordkę. No. Kukurydza. W ogóle zmieniłem sobie troszkę ustawienia grafiki w LS-ie na jeszcze większe, bo nie wiedziałem wtedy, że mogą być jeszcze większe i ustawiłem stronę maksymalne. Jest jakość super. Co ja chciałem powiedzieć? Znowu zapomniałem. Czasami mi spadają FPS-y, ale ogólnie nie jest tak jakoś fatalnie. Dobra. Pełno. Jeżeli chcielibyście Farming Simulator multi na tym czy na innym save'ie, no to piszcie w komentarzu oczywiście. Oj, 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 Marcin. Dobra. Tak to się wszystko ładnie, pięknie prezentuje, ja nie mogę. To chyba to, która patrzy się, to mi się zdaje, że to jest chyba zbiornika te 4, co rośnie. Tak? Czy to może być to? Chyba tak. Góry, obroty, prędkość. Ta, to jest to pewnie.
No, co tu jeszcze wam miałem powiedzieć? Co ja chciałem powiedzieć? No i znów chciałem was przeprosić, ale po prostu za bardzo nie miałem czasu, nie chciało też mi się tego jakoś tam tworzyć tych filmów. No i sorry. No i ostatnio więcej czasu spędzam w CS-ie, a do LS-a to tak wróciłem tak znienacka, jak nie miałem co robić. Ale w CS-ie jest jakaś tam wielka lama czy coś takiego. Kałaszek w laurach jest. To już coś jest. Z Silvera już wyszedłem, jakbyście się pytali. Dobra. Wysypiemy sobie. O panie! O, przykro mi, przepraszam bardzo. O! G, O, G. Wyjdę sobie, zrobię screena na miniatureczkę, tak ładnie. Gdzie tu jest print screen? Print screen, dobra. Zrobione screeny. Możemy sobie jechać dalej. Niech nam tylko tu wyładuję. To na 200 jeszcze. To na... Oj, oj, przepraszam. Pełno, już, koniec. Dobra, koniec. Co jeszcze się ustawić. I jedziemy. Pierwszy zbiornik. Dobra. Ogólnie jak to pole szybciutko poszło nam. No. No i tak jak wspominałem, CS-a chciałem wrzucać na mój kanał, ponieważ uważam, żeby było coś innego oprócz samego farminga, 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 farminga. I może by się to przyjęło na kanale. Znaczy była trochę beki z Marcina. Nie byłoby tak źle chyba. O kurde, bagno. Prawie wpadłem.
No, chyba skosimy tylko to jedno pole i powinno nam starczyć. New Holland. Jezu, jak nisko ten header, o panie. No już mamy z 2/3 pola skoszone na pewno. Tylko jeszcze to wykoszę, bo tu się trudno przejeżdża. Oj, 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 omijaki, nie, nie Marcin. Tu był słup chyba, tak, dobra. Drzewo za nami. V i jadymy. No i już jest prawie 10 minut odcineczka. Jak to szybciutko leciało. Co tak skacze obraz? Było bagno, trzeba to jakoś ładnie obrobić. Tu i stop. Cofamy. I czy tutaj wpadniemy? Chyba nie. Nie powinniśmy wpaść. No. Dobra, jest ok. Oj, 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 oj. Jeszcze mam taką jedną propozycję, aby może, co wy na to, żebym nagrywał odcinki z mojej hodowli królików. Takie tam różne prace i tak dalej. No po prostu wszystko, co trzeba robić przy królikach i tak dalej.
Kukurydza. Na 30 FPS-ach, a odcinek nagrywam w 60 FPS-ach. Dobra, ostatni pasek. O, pełno, o panie. O, ja myślę, że tutaj przyczepa może nie starczy, a tutaj nawet przyczepy nie będzie. Troszeczkę bliżej podjadę. O, dobra, pięknie sypie. Kurde, znowu to samo. Już włączam. O! O, przepraszam. Otwieram, otwieram, otwieraj. Trzeba trochę do przodu, żeby się nie przysypało. No, nie żebyście słyszeli tam czasem jakieś szumy mikrofonu. To tam proszę nie hejtować mnie, ponieważ mikrofon jakiś tam mega super ultra hiper duper, co ja gadam, nie jest to po prostu zwykły mikrofon. No. I tym oto sposobem, niedługo już będzie 15 minuta odcineczka. No i co tu jeszcze powiedzieć? Co tu jeszcze gadać? To by było na tyle. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie.